W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, nasz miłosierny Ojcze. Dziękuję Ci z całego serca za ten cudowny dar bycia rodzicem, za błogosławieństwo, jakim jest mój ukochany syn. Dziękuję Ci za to, że w Twojej miłości mógł on odnaleźć swoje przeznaczenie w małżeństwie, że mógł znaleźć w życiu partnerkę, z którą postanowili podzielić się swoją drogą na zawsze. Dziękuję Ci za moją ukochaną synową. Panie, Ty doskonale znasz moje serce, które troszczy się o moje dziecko, nawet gdy stało się dorosłym człowiekiem. Proszę Cię, otocz swoją opieką małżeństwo mojego syna i synowej. Niech będą trzymani w Twoich dobroczynnych dłoniach. Niech każdy dzień będzie dla nich kolejnym krokiem na drodze do świętości małżeńskiej. Daj proszę, by ich związek był napełniony szczęściem, prawdziwą miłością, wzajemnym szacunkiem, lojalnością, miłosierdziem, zdolnością do wybaczania i nieustannym dążeniem do zgody. Niech moje dziecko i moja synowa zawsze zachowują świadomość świętości swego związku, niech potrafią się oprzeć wszelkim pokusom i trudnościom, jakie mogą pojawić się w dzisiejszym świecie. Proszę Cię, dobry Ojcze, błogosław ich za pośrednictwem Najświętszej Rodziny z Nazaretu. Niech nie będą nikogo większe konflikty, a wszelkie nieporozumienia będą pokonywane z miłością i wzajemnym zrozumieniem. Święty Józefie, patronie rodzin, z ufnością oddaję Ci mojego syna w opiekę. Obdarz go czystym sercem, cierpliwością, siłą i energią, aby jak najlepiej troszczył się o swoją rodzinę. Obdarz go zdrowiem, by mógł być najlepszym mężem i ojcem. Matko Najświętsza, oręduj za moją synową. Obdarz ją miłością, cierpliwością, wrażliwością i wyrozumiałością. Niech jej serce zawsze kieruje miłość do mojego syna i dzieci, niech zawsze czuje się spełniona w roli żony i matki. Błogosław dzieciom, które są lub będą owocem ich miłości. Daj im siłę do wzrastania w miłości do Ciebie i do siebie nawzajem, aby tworzyły piękną chrześcijańską rodzinę, będącą świadectwem Twojej chwały. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Moc Modlitwy. Niech Bóg Cię błogosławi. Szczęść Boże!